Wkrętak udarowy PROLINE dziesięć zero szesnaście. Wkrętak udarowy PROLINE dziesięć zero szesnaście wraz z bitami dostarczany jest w pudełku plastikowym z wypełnieniem z gąbki. Narzędzie wykonane jest z wysokiej jakości stali C R V, zaś bity ze stali S dwa. W zestawie znajdziemy bity Phillips o rozmiarach jeden, dwa, trzy oraz płaskie o wielkości pięć, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i czternaście. Do mocowania bitów na zabieraku wkrętaka służy specjalny adapter. Wkrętaka możemy użyć zarówno do dokręcania, jak i odkręcania. Narzędzie sprawdza się idealnie przy demontażu mocno zakręconych lub wręcz zapieczonych śrub. Zamienia ono energię kinetyczną uderzeń młotka na udary styczne o bardzo dużej sile. Dzięki nim demontaż zapieczonych śrub jest prosty i łatwy. Wkrętak udarowy PROLINE doskonale uzupełnia komplet narzędzi ręcznych każdego profesjonalisty, pozwalając bezproblemowo radzić sobie z trudnymi zadaniami.